Dzisiaj na tapecie otchłanne żaby z osobliwym sposobem rozmnażania. Zaczynamy! W nieustannie zmieniającym się wymiarze chaosu, wśród lasów, łąk, zrujnowanych zamków i samotnych wysp, dryfuje kłębek ognia, ziemi, wody i wiatru. Mieszkańcami tego miejsca są ropuchopodobne stworzenia zwane sladami. Potwory te ucieleśniają nieład i entropię. Nie są przedwiecznymi, żywiołakami czy demonami. To chaos w fizycznej postaci. Istnieją setki mitów związanych z powstaniem tych bestii, często takie, które wzajemnie się wykluczają. Posiadają one jednak jeden wspólny mianownik. Slady uważają się za jedyne świadome stworzenia żyjące we wszechświecie, które są w stanie go prawdziwie postrzegać. Wyśmiewają przy tym inne istoty, które postrzegają świat jedynie wyobraźnią. Brak klarownej historii powstania sladów tylko zdaje się potwierdzać ich nieuporządkowaną naturę. Slady szerzą chaos, by złamać strukturę rzeczywistości. Nie znoszą faktu, że są zamknięte w jednej rzeczywistości i czasie. Sprawia to, że czują się jak w więzieniu i uważają, że chaos jest jedynym kluczem do ich wolności. Pełen nieporządku jest również podział sladów. Istnieje wiele rodzajów tych stworzeń, zwykle nazywanych od koloru ich skóry. Możemy napotkać okazy czerwone, niebieskie, zielone, szare, slady śmierci lub cienia. Warto również wspomnieć o ich przerażającym sposobie rozmnażania się. Slady noszą pod swymi pazurami niewielkie jaja, które aplikują atakowanej osobie. Jajo osadza się w trzewiach ofiary, by po kilku dniach wykluła się z niego kijanka, która przegryza się przez wnętrzności zarażonego nieszczęśnika, by następnie wystrzelić z klatki piersiowej, zabijając przy tym nosiciela. Przez jakiś czas kijanka żywi się zwłokami, z których dopiero co wyszła, a gdy wystarczająco podrośnie i zyska na sile, udaje się na poszukiwanie świeżego mięsa. Z jaj złożonych przez czerwonego slada wykluwa się osobnik koloru niebieskiego. Jeśli nosiciel był zaawansowanym użytkownikiem magii, kolor będzie jednak zielony. Zainfekowanie przez niebieskiego slada spowoduje narodziny czerwonego lub zielonego. Dość powiedzieć, że dorosłe osobniki mogą przekształcić się w szare slady, by później stać się sladem śmierci lub cienia, a ten szalony proces kreacji i rozwoju zdaje się nigdy nie mieć końca. No dobra, ale do rzeczy. Myślę, że w internecie czy podręcznikach możecie znaleźć dużo grafik, które pozwolą Wam przedstawić te bestie dobrze. Nie chciałbym się skupiać na ich wyglądzie, ponieważ uważam, że ten aspekt sladów nie jest wcale taki ważny.
Co powiecie na sesję w klimacie filmów z serii o obcym? Bohaterowie próbują wydostać się z lochu lub kopalni po tym, jak zawaliło się główne wejście. Po kilkunastu minutach jeden z członków ekspedycji zaczyna się krztusić i skarżyć na ból w klatce piersiowej. Rozrywa swe ubrania, a z jego wnętrzności wydziera się kijanka wielkości średniego kota, by w ciągu mrugnięcia oka uciec w ciemność. Od tej chwili zacznie się walka o przetrwanie, dramatyczne szukanie wyjścia połączone z wyścigiem z czasem. To stworzenie rośnie i jest głodne. Nie pozwól graczom o tym zapomnieć. Być może ktoś umyślnie zawalił wejście. Być może jeden z bohaterów jest użytkownikiem magii i został tu sprowadzony w celu spłodzenia zielonego slada. A co jeśli kopalnia jest miejscem, w którym granica świata rzeczywistego i wymiaru chaosu zacierają się? Wraz z dojrzewaniem kijanki dziać się mogą naprawdę dziwne rzeczy. Pomyśl też, co by się stało, gdyby Slaad mógł przybrać formę człowieka, z którego się wykluł. Co ten potwór mógłby zrobić, gdyby podszywał się pod miejskiego piekarza, wiejską cyruliczkę, generała wojsk królewskich lub następcę tronu? Jak może wyglądać spotkanie z takim potworem? Jak oddać mu sprawiedliwość? Być może Slaad, spotkawszy bohaterów, całkowicie zignoruje ich, ponieważ nie uwierzy w ogóle w ich istnienie. A może wszystko, co gracze mu powiedzą, zrozumie dokładnie w przeciwny sposób. Może też zdarzyć się, że gracze pomyślą o dogadaniu się ze Slaadem. Pakty dłuższe lub krótsze można przecież zawrzeć nawet z diabłem czy demonem. Slaady jednak to czysty chaos. Zawarcie z nimi wiążącej umowy jest niemożliwe. Ale twoi gracze przecież nie muszą o tym wiedzieć. Na koniec odsyłam do podręczników D and D, w których znajdziecie gigantyczne ilości inspiracji. Czwartoedycyjne bestiariusze jeden, dwa i trzy, piątoedycyjny bestiariusz i przede wszystkim podręcznik z czwartej edycji The Plane Below – Secrets of the Elemental Chaos. W podręcznikach do A D and D można znaleźć również wzmianki na temat lordów, którzy rządzą sladami. Są to niesamowicie ciekawe byty, ale nawet omówienie jednego z nich to moim zdaniem temat na całkowicie osobny odcinek. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy potwór się podoba i czy używaliście go już na swoich sesjach, czy może jak ja kiedyś zignorowaliście go z powodu braku czynnika fajności. Na koniec przypominam, by zalajkować wideo, zasubskrybować kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!